Wiktoria. Wczoraj odbyłyśmy sesję. To była moja pierwsza sesja z Tobą. I chciałam Ci serdecznie, ale naprawdę z całego serca podziękować, bo te półtora godziny, które spędziłyśmy razem, było w tej półtora godziny dużo emocji, łez. Ty wiedziałaś, że to, co ja mówiłam, to było głęboko ze serca i sprawiało mi to trudność, ale chcę Ci serdecznie podziękować, bo zrobiłaś naprawdę wielki krok. Nie sądziłam, że przez jeden dzień moje życie może się tak zmienić. I jeżeli ktokolwiek zastanawia się za, za, zainwestowaniu pieniędzy w swoje, swój rozwój, naprawdę jest warto. Zrobicie krok milowy, ale to dopiero początek. Od jutra zaczynam kurs, który będzie trwał trzy miesiące i aż się boję, co się stanie. Dziękuję Ci jeszcze, Wiktoria, z całego serca.